Jak ważne jest przygotowanie do przeszczepu włosów? Ostatnio miałam kilka takich przypadków w gabinecie. Powiem o dwóch. Jeden już jest taki podratowany, bym powiedziała. Pan pojechał na przeszczep bez przygotowania, bez sprawdzenia skóry głowy, nie wiedział, czy ma łupież tłusty, czy łojotokowe zapalenie skóry głowy, czy zapalenie mieszka włosowego. Udał się na ten przeszczep z jakichś tam opinii internetowych. Oczywiście opinie dobre, super, ale czy my się przygotowaliśmy i czy my wiemy, czy my mamy zdrową skórę? Zazwyczaj jak już idziemy na taki przeszczep, rzadko lekarz, jak jedziemy na przykład do Turcji, odmawia zrobienia przeszczepu z uwagi na łupież tłusty. A czym bardziej się przygotujesz, tym będziesz miał lepsze efekty. W tym przypadku jednym pan tutaj miał zapalenie na początku mieszka włosowego po przeszczepie, które było nadkażone bakterią. W badaniu laboratoryjnym wyszło, że tutaj jest gronkowiec złocisty. I oczywiście rana została przez dermatologów wyleczona, przez nas skóra została oczyszczona i wzmocniona, ale w miejscu, w którym była zmiana ropna wielkości 50 groszy, niestety już tutaj włosy nie wyrosły i klient musi się tak jakby wybrać na przeszczep poprawkowy. Więc jeżeli decydujesz się na przeszczep i inwestujesz tyle pieniędzy <clears throat> w swoje zdrowie, w swój czas, no bo też musisz po tym przeszczepie do siebie dojść, to skorzystaj chociaż z jednej z wizyty u trychologa, który się na tym zna, skonsultuj się z osobą, która pomaga w zorganizowaniu przeszczepu i się na tym zna i dopiero podejmij świadome decyzje, a przede wszystkim do tego się przygotuj.